Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Fiata Punto. Choć Uno, którego miał zastąpić, przeżył go o 3 lata, był dla Polo, penicyliną, Corsican i Fiesta, ponieważ oferowały najlepsze połączenie dynamiki, przestronności i poprawnego zużycia i jakości. Jest ich więcej. Były czasy, kiedy Fiat miał reputację producenta najlepszych małych samochodów. Fiat Punto, który został ogłoszony we włoskich gazetach dokładnie ćwierć wieku temu jako następca udanego Una, wprowadzony we wrześniu 1993 roku na rynek niemiecki i włoski, pojawił się na początku października, a w listopadzie na pozostałe rynki. W złym momencie, trochę za późno, aby wziąć udział w konkursie Europejski Samochód Roku 1994, pierwsza generacja Forda Mondeo, następca Sierry, wygrała w połowie listopada i za wcześnie, aby w kolejnym konkursie zmierzyć się z prawie rok młodszymi konkurentami. Rok później jednak Punto przekonująco stał się europejskim samochodem 1994 roku z 370 punktami, wyprzedzając Volkswagena Polo 292 i Opla Omega 272. Fiat Punto kontynuował technologię wprowadzoną przez Autobianchi A1969 w 112, opracował Fiata 127, a następnie udoskonalił Fiata Uno w 1983 roku. Pierwsza generacja Punto, opracowana jako Tipo 176, przyniosła atrakcyjny design, dostosowany przez Giorgetto Giugiaro, w nadwoziu 3 i 5 drzwiowym, którego wymiary przewyższały Uno o połowę klasy. Z długością 3760, szerokością 1625 i wysokością 1450 mm był o 115 dłuższy, 76 szerszy i 45 mm wyższy. Rozstaw osi został zwiększony o 88 mm do 2450. Ile kosztuje Punto pierwszej generacji, a następnie wkroczyło do klasy, pokazuje, jakie wymiary przekroczyło nominalnie dla klasy większej Volkswagen Golf i z 1974 roku. Model podstawowy, 55S, był napędzany silnikiem Fire o pojemności 1108 cm i mocy 55 km przy 5500 min. Dzięki ówczesnej, jak na niższą klasę, doskonałej aerodynamice, 0,35 i 5-biegowej skrzyni biegów oraz umiarkowanej masie 842 km, osiągał prawidłowe osiągi 16,2 s 155 km na godzinę, przy średnim zużyciu 6,2 litra. Początkowa oferta obejmowała modele 75 o pojemności 1242 cm3 i mocy 73 km, Atrial Turbodiesel TD70 o pojemności 1688 cm3 i mocy 71 km. Mógł osiągnąć 163 km na godzinę, przyspieszając do 14,8 km na godzinę o 6,4 km na godzinę przy średnim zużyciu XNUMX litrów.
Rozstaw osi wynoszący 245 cm zapewniał przyzwoity komfort jazdy z tyłu, a współczynnik oporu powietrza 0,35 był wzorowy jak na tamtą epokę i ten mały samochód. Gamę silników benzynowych wzbogaciły modele o pojemności 1242 cm3 i mocy 58,60 km, 85 16V o mocy 88 km z tego samego 1242, który przyspieszał do 11,4 km na godzinę o 175 i osiągał 90 km na godzinę. Ten silnik był już dostępny w wersji Cabrio. Bez dachu można było również zamówić model 1581 o pojemności 88 cm3 i mocy 1372 km. Na szczycie gamy znalazł się model GT o pojemności 133 cm3 i turbosprężarce, który rozwijał moc 5750 km przy 8,0 min. Wystarczająco dużo, aby przyspieszyć do setki za 200 i osiągnąć 6 km na godzinę. Punto było absolutnie pierwszym w swojej klasie i jednym z pierwszych, który wprowadził sześciobiegową skrzynię biegów Punto z Nungspeed i wersję z bezstopniową automatyczną skrzynią biegów CVT. Chociaż nie można powiedzieć, że się wyróżniał, Punto pierwszej generacji wykazało się solidną jakością i niezawodnością, z mocniejszą i trwalszą blachą niż w Una. Do końca 1999 roku wyprodukowano 3,43 miliona egzemplarzy. Zostało zastąpione przez Punto drugie, które było produkowane we Włoszech do 2010 roku, a od 2005 roku jako Punto Classico, równolegle z modelem trzeciej generacji wprowadzonym w 2005 roku. Pierwsze Punto, nie tylko ze względu na tytuł europejskiego samochodu w 1996 roku, było najlepsze w swojej klasie. Będzie również pamiętane za nieszczęsne logo Fiata z pięcioma ukośnikami, które było krótkim epizodem z lat 90.